Na ekranie widzimy czołówkę audycji. Kolorowe, animowane motywy w stylu ludowym, drzewa, kwiaty, pawie pióra oraz tytuł Młodzi Zdolni Małopolanie. Widzimy chłopaka czytającego książkę na ławce w ogrodzie.
Najważniejsze w życiu dla mnie jest odkrywanie siebie i otaczającego mnie świata. Uwielbiam zgłębiać tajniki wiedzy i znajdywać się w nowych miejscach i sytuacjach.
Chłopak odkłada książkę i staje naprzeciw kamery.
Cześć! Mam na imię Krzysiek i jestem stypendystą województwa małopolskiego.
Uśmiechnięty Krzysiek na łące. Zakłada kask i wsiada na rower. Jedzie polną drogą.
Pierwszy raz stypendystą województwa małopolskiego zostałem w siódmej klasie i było to dla mnie naprawdę duże zaskoczenie. Myślałem, że stypendia są tylko już dla najwybitniejszych z najwybitniejszych. Brzmiało to dla mnie tak dumnie, stypendium. I no, byłem bardzo dumny z siebie, że, że, że jednak no, mimo wszystko jest to wyjątkowe. W tym roku jestem stypendystą Małopolski po raz trzeci i za każdym razem środki, które otrzymałem, przeznaczałem na swój rozwój. Kupiłem wiele książek, wiele materiałów różnych naukowych. Teraz w tym roku stypendium planuję przeznaczyć na elektroniczny notes, żeby nie musieć nosić z sobą wielu książek i zeszytów na studia.
Krzysiek w swoim pokoju uczy się siedząc tyłem do kamery przy narożnym biurku.
Jak zaczynałem chodzić do szkoły, to od początku nie miałem żadnych trudności z uczeniem się, ze zdobywaniem dobrych ocen. Ten materiał szkolny przychodził mi bardzo łatwo, właściwie nie musiałem spędzać dużo czasu nad książkami, sporo wynosiłem z lekcji. Już od czwartej klasy podstawówki brałem udział w kuratoryjnych konkursach małopolskich, zarówno z matematyki, z języka angielskiego i z języka polskiego. Na początek nie odnosząc żadnych sukcesów, dopiero w klasie szóstej udało mi się zostać laureatem z, z matematyki oraz z angielskiego. I dopiero w klasie ósmej, tuż przed egzaminem, udało mi się zostać laureatem również z języka polskiego i całą trójkę odhaczyć i zwolnić się z egzaminów ósmoklasisty dzięki temu.
Mówi Piotr Kosiorowski, tata Krzyśka.
Krzysiek brał udział w wielu konkursach i to bardzo różnorodnych. I te osiągnięcia pokazują, że Krzysiek ma bardzo szerokie zainteresowania.
Uwielbiam chodzić po górach. Byłem już na bardzo wielu szczytach, zarówno w Polsce, jak i nie tylko. Geografia jest takim moim hobby po godzinach. Lubię sobie czasami po prostu przeglądać mapy i poszukiwać różnych ciekawych miejsc na świecie, w których mogę potem marzyć, żeby pojechać.
Widok stojących na półce modeli atrakcji turystycznych takich jak Big Ben czy wieża Eiffla. Krzysiek w kuchni otwiera lodówkę i wyjmuje pojemnik z sałatką.
Bardzo lubię też gotować.
Krzysiek włącza kuchenkę.
Jedzenie stało się jedną z moich takich większych pasji i lubię odkrywać bardzo różne kuchnie z całego świata. Nie lubię gotować z przepisu, absolutnie nie mając pojęcia, jak coś zrobić, eksperymentuję i wychodzi z tego czasami naprawdę dobre rzeczy.
Krzysiek przyprawia gotującą się w rondlu na kuchence wielowarzywną potrawę.
W tej chwili moją największą taką naukową pasją jest programowanie, ogólnie informatyka. Wybieram się na takie studia jak informatyka analityczna. Planuję rozwijać się w tym kierunku. Bardzo kręci mnie taka dziedzina jak programowanie sportowe i to w tej chwili uważam za moje takie największe zamiłowanie i spędzam nad tym bardzo dużo czasu.
Mówi Marta Malec-Lech, członek zarządu województwa małopolskiego.
Jesteśmy dumni z naszych małopolskich stypendystów. Ty też możesz zostać najlepszym w regionie.
Lista realizatorów pojawiająca się obok małego okna z postacią Krzyśka.
Cześć, jestem Krzysiek. Nie, nie. Cześć, jestem Krzysiek. No i źle znowu, nie dam rady. <laughs>
Audycja zrealizowana ze środków finansowych województwa małopolskiego.